Rzeka śmieci płynie do Unia Europejska znak zapytania Ukraińskie media, rzeka śmieci wpływa do Unii. Odpady wpływają rzeką Cisą z obwodu zakarpackiego na Ukrainie do Węgier. Zdaniem portalu lb.ua, powoduje to międzynarodowe skandale. Portal przypomina, że w 2020 rok ten przemyt śmieci wywołał napięcie między przywódcami Węgier, Ukrainy i Rumunii. Prezydent Węgier wystosował do pozostałych głów państwa notę protestacyjną w związku z zanieczyszczeniem rzeki. Wówczas, z powodu powodzi, do węgierskich brzegów przybyło około 400 ton śmieci. Portal lb.ua podkreśla, że na Zakarpaciu problem ze śmieciami jest bardzo duży. Ponad 40% mieszkańców nie ma dostępu do scentralizowanego wywozu odpadów, a śmieci wyrzucane są na pobocza, do lasu albo rzeki. W szczególności dotyczy to miejscowości położonych wysoko w górach. Tam operatorzy wywozu śmieci nie chcą jeździć, bo jest to dla nich nieopłacalne. Miejscowi wyrzucali śmieci do rzeki od pokoleń. Ale wcześniej w większości były to odpady organiczne, które szybko się rozkładały, dziś to szklane butelki i plastik, czytamy. Rzeka wypływa kilka kilometrów przed Rachowem, gdzie kilkanaście metrów od koryta zlokalizowane jest wysypisko śmieci. Kiedy podnosi się poziom wody, śmiecie z wysypiska i całej linii brzegowej trafiają do rzeki i płyną do Węgier. Zdaniem portalu, takich powodzi może być od 3 do 5 jesienią i wiosną. Według serwisu tylko od początku tego roku w okolicach koryta rzeki wykryto ponad 40 nielegalnych wysypisk, a w jej dopływach tworzą się zatory z odpadów. Niejednokrotnie sprzątaliśmy brzegi rzeki i usuwaliśmy na nich zatory ze śmieci. Ale to walka z wiatrakami. Jeden zator usuniemy, a po tygodniu pojawi się kolejny, mówi serwisowi aktywista ekologiczny Wiktor Buczyński. LB.ua zaznacza, że w marcu ambasador Węgier na Ukrainie zwrócił się do władz zakarpackich ze skargą, że śmieci z Ukrainy znów trafiają na Węgry. Według wolontariuszy to, co trafia na Węgry, to nie więcej niż 30% ogólnej ilości śmieci, 70% zostaje na dnie rzeki. Z kolei ukraińskie władze uważają, że 80% odpadów pochodzi z Rumunii. Szef tamtejszej Państwowej Inspekcji Ekologicznej Andrzej Malowany na poparcie swojej tezy przywołuje badania wspólnej ukraińsko-węgierskiej grupy roboczej. Ukraińscy wolontariusze, którzy pracowali przy oczyszczaniu rzeki na Węgrzech, twierdzą jednak, że śmiecie z Ukrainy i Rumunii stanowią po 50%. Władze obwodu zakarpackiego zapewniają, że program gospodarowania odpadami jest gotowy i ma zostać wkrótce przyjęty. Zapowiadają też zainstalowanie kamer, by obserwować, skąd pochodzą śmieci.